Cześć kochani! Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę po dyskontowych kwiaciarniach w Aldi, Lidlu i Biedronce. Zapraszam do nowego odcinka z cyklu z kamerą wśród roślin. Wybrałam się na dłuższy spacer i odwiedziłam trzy sklepy. Zaprezentuję Wam roślinne okazy, jakie oferowali na sprzedaż. I przy okazji zapowiem, że planuję też wyprawę do Leroy i do Auchan, więc na pewno też zrobię zdjęcia roślin. Wycieczkę rozpoczynam w Aldi. Były amarylisy w ceramicznych osłonkach otulone mchem, choć na etykiecie z ceną widnieje nazwa wilczomlecz. Nie wiem, czy były wcześniej dostępne te rośliny. Następnie widzimy kalankoi i amarylis, ale tym razem w koszu wiklinowym. Kompozycja zawiera mech, szyszki i sztuczne małe jabłuszka. Były dostępne pachiry w promocyjnej cenie oraz mix zielonych roślin. Można nabyć kawę arabikę, draceny, paprocie i dieffenbachie. Na kolejnym regale był mix sukulentów i kompozycja w koszu wiklinowym w promocyjnej cenie. Moim zdaniem i tak wysoka cena jak na stan tych roślin. I na kolejnej półce widzimy storczyki, peperomie, eszewerie, małe kalankoi i zestaw malutkich sukulentów. Następnie poszłam do Lidla. W ofercie mieli rośliny zielone X X L. Ja widziałam pachiry i draceny. Nie wiem, czy było więcej gatunków dostępnych. Na kolejnym zdjęciu widzicie mix filodendronów i były też sukulenty. Przy zakupie dwóch dwadzieścia procent taniej. I na koniec Biedronka. Można było zakupić spore dendrobium z białymi kwiatami. Był też spory wybór grudników białych i fioletowych. Jednak większość z dostępnych roślin to okazy, które widzieliście w poprzednich odcinkach. W dalszym ciągu są kaktusy bardzo fajnie zabezpieczone. Są też małe kalankoi w dyniowych i duszkowych osłonkach. Są też jeszcze fikusy moonshine. I jest też dostępny mix roślin zielonych. Widziałam zielistkę, bluszcz i paproć. W dalszym ciągu są dostępne filodendrony white, jest też sansevieria i guzmania w ceramicznej kuli. I w najnowszej ofercie pojawiły się kolorowe róże oraz liwistonie w ceramicznych osłonkach. Koszt sześćdziesiąt złotych. Dostępne są też białe i czerwone kalankoi obsypane brokatem. Moim zdaniem wątpliwa ozdoba rośliny. I są też piękne wrzosy. Kochani, na dzisiaj koniec wycieczki. Zapraszam na kolejną, ale tym razem do dużych marketów. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!